Siema, dzisiaj zagramy sobie w grę Roblox. Pierwsze, jak zrobić swojego awatara skina, jak tak się mówi. Kupujecie sobie tutaj, klikacie tu i wam się pokaże, tu powinniście kliknąć i kupicie to. Drugi, wchodzicie w to, klikacie i macie tego swojego awatara. I możecie go podobać. Tak mój wygląda. Jeśli chcecie zmienić jego kolor, naciskacie tu po prostu. I sobie zmieniacie na każdą część. Jeśli chcecie coś mu założyć, to tutaj sobie klikamy. Tutaj są też here i tak dalej. Dobra. Teraz sobie w coś zagramy. Sobie wchodzimy w to na przykład. Jeśli macie konto, oczywiście, to możecie coś zrobić. I sobie wejdziemy w to. No, to sobie wejdziemy. I play. Ja nie będę was nudzał, więc wracamy. Dobra, wróciliśmy po przerwie. I jesteśmy. Jeśli chcecie, jak ten, to sobie zmienimy na tego. Więc jak was zabiję, to nic. O, właśnie takie skiny są. I jak widzicie, jesteśmy. Na jeden się otwiera broń. A tam wleźć, trzeba na wszystkich skakać, żeby tam wejść. Ja im pomogę, bo ja tam nie wchodzę. Nie lubię tam chodzić. O, pomogę mu wejść. Teraz ja chcę wejść. Było bardzo by miło, by mi się udało tam wejść. Kurde. No i niestety, nie udało się. Czekamy. Tutaj liczą, ile trzeba czekać. Więc sobie poczekamy. I idziemy do ataku. Ja sobie tu wejdę. Sobie będziemy tak stać. Idzie rycerz. Jak widzicie, zabiłem go. Ja jestem to bardzo dobry. O, z łuków.
<laughs> Zbyt dużo ich tu. Mm. O, niestety mnie zabili. Dwóch zabiłem niestety. Mój chyba najmniejszy wynik. Nie chyba, tylko najmniejszy. Ja nie wchodzę. Najgorsze w tym, bo trzeba czekać te pięć milionów godzin. Aż się załaduje. O, dziewięć sekund. Jak was zabiję, przeżyjecie i was zabiję, jak będzie dwadzieścia ileś sekund, to nie, nie róbcie, nikt was nie zabił, tak, tak, tak jest. Więc nie bójcie się. Pójdę tamtemu pomóc. Dobra, ja lecę. Ha, zabili! Mi. Długo tylko. O, ale mało H P K. I czekamy. Nic na to teraz nie poradzę. O, i jak widzicie, zabili. Jeszcze dwie rundy. Mój program do nagrywania mogę tylko dziesięć minut. Niestety. Będę miał chrapcie, to na chrapcie będę. Hm. O, sobie na jakąś jeszcze jedna runda i będziemy kończyć. Sobie może zmienimy. Na tego.
O, i mamy łuk. <laughs> Głupego zabił. On teraz sobie... Aaa! No. Będziemy kończyć chyba już. Dobra, to narka. Następny odcinek niedługo już. <laughs> Haha, się zabił. Dobra, to pa, pa, narka, narka. No, do zobaczenia w następnym odcinku.